Ostatnio kilka osób niezależnie od siebie zasugerowało mi, że mógłbym i powinienem wypowiedzieć się na temat jednego z filmów wchodzących w skład serii Extra Credit, która jest publikowana w magazynie internetowym The Escapist. Nigdy nie wiem, czy to się czyta The Escapist czy Escapist. Jak wiecie, to wyprowadźcie mnie z błędu. Filmik, o którym mówię, dotyczy tematu roli recenzji i recenzentów we współczesnym świecie gier wideo. Jeśli go nie widzieliście, to bardzo go Wam polecam. Link znajdziecie w opisie do tego filmu, który teraz oglądacie. No i w tym filmie zostało podniesionych kilka kwestii. Chciałbym się odnieść do dwóch najważniejszych. Pierwsza to ogólnie praca recenzentów gier wideo i to, jak bardzo jest to przeceniane w oczach młodych ludzi, którzy chcą się tym zajmować. Bo faktycznie to nie jest praca tak różowa, jak się wszystkim wydaje. To nie jest tak, że dostaje się pieniądze za to, się, że się gra w gry. Ja mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, nigdy nie dostałem złamanej złotówki za to, że grałem w jakąś grę. Zawsze dostaje się pieniądze za to, że coś się później e, z tą wiedzą zdobytą, czy z informacjami zdobytymi robi. Więc de facto zarabia się nie za granie, tylko za e, mówienie o tym. Czy mówienie, czy pisanie, jakkolwiek. Inna ważna rzecz to bycie zawodowym recenzentem. To jest termin, który jest w dzisiejszych czasach też dosyć niezrozumiały, zwłaszcza w Polsce. Już spieszę Wam powiedzieć, o co mi chodzi. Generalnie, kim jest zawodowiec w jakiejkolwiek dziedzinie? Jest to osoba, która utrzymuje się z tego, co robi i tak jakby wykonywanie tej czynności powoduje, że ona funkcjonuje, ma co włożyć do garnka. I to jest według mnie jedyna słuszna definicja zawodowca w jakiejkolwiek dziedzinie. Czy będzie to, nie wiem, szewc, czy um, pracownik biurowy, czy menedżer, czy recenzent gier wideo. Generalnie jeśli ktoś pracuje, dostaje za to pieniądze, jest zawodowcem i nie ma to kompletnie, nie ma to kompletnie nic do rzeczy jakość wykonywanej pracy, bo w każdym zawodzie są ludzie lepsi i gorsi. Jeśli ktoś pisze słabe recenzje, albo nie umie pisać, albo jest te mało obeznany w świecie gier wideo, ale pracuje i zarabia na tym, jest zawodowcem. Jakkolwiek by się to niektórym osobom nie podobało. I to jest jedna rzecz, którą warto zrozumieć. Druga jest yy, taka, że w Polsce, już bardziej konkretnie, nie mamy w zasadzie zawodowych recenzentów gier wideo. I jeśli ktoś mówi o sobie, że jest zawodowym recenzentem, no to nie wiem, mnie się na przykład w takich wypadkach zapala czerwona lampka, ponieważ yy, już tłumaczę, o co mi chodzi. Ludzie, którzy zajmują się publicznym wypowiadaniem na temat gier wideo, bardzo często robią to jako jakby projekt poboczny w swoim życiu, a ci, którzy siedzą w tym po uszy, generalnie zajmują się najczęściej czymś innym. Na moim przykładzie, ja nie uważam się za recenzenta gier wideo, za zawodowego recenzenta gier wideo tym bardziej nie, a to dlatego, że moim oficjalnie zawodem jest to, że jestem producentem telewizji internetowej. I to jest taki mój, z angielskiego mówiąc, job title i to jest to, co robię, to jest to, z czego się utrzymuję. I wchodzi w to oczywiście duży zestaw umiejętności i technicznych, i merytorycznych, które oczywiście posiadam w jakimś tam zakresie, nie mnie oceniać jakim. No i, no, no i w zasadzie o to mi chodzi. Bardzo mało jest w Polsce ludzi, którzy faktycznie e, mogą o sobie powiedzieć, że są <clears throat> zawodowymi recenzentami gier wideo. Ale natomiast jest dużo ludzi, którzy tak mówią o sobie na przykład e, bardzo niesłusznie, ponieważ e, jest to bardzo duże pseudo w ich wykonaniu, ale, ale nie chodzi mi nawet o nikogo konkretnego. Tak po prostu spotkałem się z takimi głosami, że jestem zawodowym recenzentem. Hmm, kij, kij prawda, tyle powiem. E, więc w sytuacji, kiedy rynek pracy jest tak mały, że praktycznie go nie ma, a duża część z Was pewnie chce zostać recenzentami gier wideo, mamy jakiś problem. No i tutaj przechodzimy do drugiej kwestii poruszonej w filmiku w tej serii Extra Credit, który z kolei, która z kolei, muszę sobie sprawdzić na kartce, bo zapisałem. Tak, oni tam mówią, że recenzje obciążone są takim problemem, że są nieciekawe i nie umieszczają gry w jakimś szerszym kontekście, nie wymagają od czytelnika wiedzy, nie bazują na bazie odniesień. Też trudno się z tym nie zgodzić, ponieważ recenzje gier wideo są bardzo deskryptywne. To jest takie górnolotnie brzmiące słowo, ale wiecie, o co chodzi. To nawet z angielskiego można zrozumieć. Bardzo opisowe, po naszemu bardziej. I twórcy tego filmiku z serii Extra Credit przedstawiają bardzo sensowną teorię, w myśl której recenzje gier są takie, ponieważ gry są drogie i ponieważ czytelnicy bardziej oczekują opisu, bo to, co jest w grze, decyduje o tym, czy będą ją chcieli kupić, a nie jakiejś impresji autora, z którym mogą się oczywiście zgadzać lub nie. To jest faktycznie bardzo sensowny punkt widzenia i ja się z tym zgadzam. Faktycznie tak jest. Ale druga rzecz, drugi problem recenzji, który, o którym tam nie powiedziano, to problem samej formy recenzji w świecie gier wideo, który znamy dzisiaj. Generalnie recenzje są psychologicznie rzecz biorąc bardzo mało ekonomiczną i nieefektywną formą wypowiadania się i wzbudzania jakiejkolwiek dyskusji. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy, w uproszczeniu oczywiście, czytają w recenzji pierwszy, ostatni akapit, podsumowanie i ocenę. No i potem w internecie ludzie się kłócą o oceny, a już argumentowanie tych ocen, czy też czytanie samej treści jest jednak sprawą dla dużo mniejszego procenta, procenta czytelników czy widzów danego serwisu.
No i to jest problem, ponieważ jeśli chce się mówić o grach i chce się fajnie wypowiadać na ciekawe tematy, no to fajnie by było, żeby jeszcze z drugiej strony ludzie byli w stanie do tych informacji dotrzeć. Z tego też powodu my na przykład na T V gry kropka p l zrezygnowaliśmy w ogóle z recenzji, które wystawiają grom oceny i przerzuciliśmy się na komentarze, które są wyrażeniem pewnej opinii, z którą można się zgadzać, nie zgadzać, ale generalnie przeprowadziliśmy taki eksperyment. Sprawdziliśmy, jaki procent komentarzy pojawiających się pod materiałem e, oceniającym grę i nieoceniającym gry dotyczy samej gry, czyli dotyczy treści, a nie tego, że dlaczego daliście grze trzy gwiazdki, a nie cztery. No i okazało się, że komentarze, czyli to, co robimy obecnie, jest, że to jest forma dużo korzystniejsza niż recenzje, które robiliśmy wcześniej. I to jest moje zdanie. Um, I to jest problem z recenzjami. Według mnie tak naprawdę. Recenzje są nieekonomiczne i mało wnoszą. No i oczywiście można się rozwodzić, dlaczego tak jest i można się rozwodzić, co można by robić w nich lepiej. Ale ja szczerze mówiąc nie mam ochoty toczyć tej wal- tej walki, wolę iść w inne formy. I jeśli oglądacie mnie celem zebrania jakichś może wskazówek tego, jak zacząć zajmować się grami, to moja podstawowa rada jest taka: nie róbcie recenzji, po prostu nie róbcie recenzji. Bo raz, że robiąc recenzję umieszczacie się w gronie tysięcy ludzi, którzy chcą pisać, montować, nagrywać recenzje gier wideo, no i trudno się wybić w takim gronie. Druga rzecz to, że nawet jeśli już się nauczycie je robić poprawnie, e, będą ciekawe, sensowne, no to i tak wtedy nadziejecie się na te problemy samej formy recenzji jako takiej. Te, te o których powiedziałem przed chwilą. Więc wasza praca będzie, nawet jeśli będzie poprawna, to może być problem w tym, żeby ona faktycznie się komuś do czegokolwiek przydała. Wiecie, o co mi chodzi. Więc jeśli myślicie na przykład o napisaniu recenzji L A Noire, no to może zamiast pisać recenzję, napiszcie o tym, jak mimika twarzy w L A Noire wpłynęła na wasz odbiór tej gry. Gwarantuję wam, że to jest dużo ciekawszy pomysł na artykuł i że e, wzbudzicie więcej dyskusji, jeśli oczywiście napiszecie to dobrze, no bo to jest e, zupełnie inna sprawa. Wzbudzicie więcej dyskusji, więcej zainteresowania i będziecie oryginalniejsi. No i to jest jakiś mój punkt widzenia w ogóle na problem recenzji w świecie gier wideo w obecnym czasie. Mój, moje zdanie jest takie, że po prostu za dużo się ich robi i niepotrzebnie każdy, kto zaczyna wypowiadać się na temat gier wideo, przyjmuje sobie, że recenzja jest jakąś taką ostateczną formą, w którą e, trzeba iść. Wcale nie, absolutnie. I też myślę, że sukces takich let's playów YouTube'owych e, też bazuje na tym, że po prostu ludziom recenzje się znudziły. I no i to w zasadzie tyle. Tyle chciałem powiedzieć na ten temat. Jeśli macie jakiś pomysł na to, Jakąś sugestię, o czym chcielibyście, żebym opowiedział następnym razem, no to dajcie znać. Wiem, że ostatnio trochę osób y, sugerowało mi, żebym powiedział o studiowaniu y, związanym z grami w Polsce. Zbadam ten temat, ponieważ nie jestem na bieżąco. Postaram się jakoś dokształcić i zaktualizować swoją wiedzę, więc się wypowiem na temat studiowania o grach w Polsce. A jeśli chcecie jeszcze coś innego się dowiedzieć ze świata gier, czy spoza niego, no to służę. Dajcie znać, trzymajcie się.